Halo, halo kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj czytanie na miesiąc kwiecień, tutaj dla wszystkich osób spod znaku Strzelca. Zobaczymy, co tutaj w tym miesiącu idzie do Was, jak to będzie wyglądać, jakie energie. No, aż karty wyskakują, no to nieźle. Zobaczmy, co tutaj dla Strzelca na kwiecień <clears throat> się szykuje. Strzelec na kwiecień. Dobra, kochani, energia ogólna tego miesiąca. Co jest w przeszłości? Co to taki zastój, kochani? Teraz tak, co się uda w tym miesiącu? Okej, uda się ruszyć w końcu. Co tutaj będzie przeszkadzać? Wyzwanie dla Was. Wy w tym miesiącu. Co do Was idzie z otoczenia? Pięknie idzie. Rada dla Was. I co? Rezultat. Dobra, nie lubię tego rezultatu. Nie lubię tego rezultatu, dlatego od razu go przykrywam, bo on mi nic nie mówi, ten rezultat. Dobra. Dobra, jest lepiej. Jak to mój syn mówi, lepiej. Dobra, kochani, zaczynajmy. Macie tutaj energię ogólną tego miesiąca, macie pustelnika. Pustelnik, przepiękna karta, karta panny, czyli albo osoba spod tego znaku będzie tutaj dużo, duże znaczenie miała u Was w życiu, albo po prostu to Wy gdzieś znajdziecie jakąś mądrość. Co tutaj właśnie jest pokazane? Z przeszłości macie czwórkę, jest czwórka kielichów pokazująca, że musicie, musi, musieliście sobie coś przemyśleć, musieliście zatrzymać się na chwilę i jakby zrobić takie przetasowanie, zobaczyć, co jest ważne w moim życiu, jakie mam cele, jakie, co chcę osiągnąć, no wszelkie tego typu rzeczy. Albo może po prostu dotyczyć jakiejś sprawy, jakiegoś problemu, który mieliście i teraz przyszedł czas, to już ten czas jest jakby troszeczkę za wami, ale też wchodzi jednak w ten miesiąc, że tu jest czas przemyślania dalszych swoich kroków, dalszych swoich celi, takiego Takiego właśnie, jak już wcześniej powiedziałam, przetasowania. Ponieważ tutaj było to zatrzymanie, tu dalej jest ta mądrość taka, którą, to światełko, które Wam się tutaj, czyli przez to, że tutaj żeście się zatrzymali na chwilę, pomyśleli, osiągnęliście ten cel, że widzicie to światełko w tunelu. To jest właśnie pustelnik, to jest takie światełko w tunelu. I co Wam się uda? Piękna karta Królowej Buław pokazująca, że uda Wam się właśnie ruszyć z czymś, uda Wam się zadziałać z czymś, taka energia do Was wpłynie. No skoro tutaj był jakiś zastój i odpływ tej energii, to, to kochani, to, że zastój, to ja nie mówię, że, że Wy musieliście leżeć po prostu plackiem i, i nic nie robić. To chodzi o to, że czasami jest taki brak energii, brak chęci do życia, brak takiego chęci do działania. Yy, nieraz właśnie, często ja też tak mam, że muszę sobie to wszystko poukładać yy, i wtedy zaczynamy od nowa, z nową energią, z fajną do działania. Teraz tak, as, as kielichów. Jako co może przeszkadzać? Ten as kielichów może mówić, że jest y, zbyt dużo czegoś w waszym życiu. Y, I czasami jest tak, że z tego kielicha aż się wylewa, czyli aż jest, jest jakiś, y, jest jakiś po prostu nadmiar czegoś. I tutaj, y, bo kielich, y, zobaczcie, ta muszla, ona jest pełniusieńka. Ona tutaj, o, wy nie widzicie, ona jest zapełniona tutaj do, do samego, kurde, końca, więc yy, nie da się już nic więcej tutaj, więcej wody wlać w to. To musi być jakiś umiar. Więc może być tak, że wy doszliście do jakiegoś momentu, yy, udało może wam się coś osiągnąć i, i wy nie wiecie, co dalej. Często jest tak, że na przykład yy, uczymy się, zdajemy egzaminy i koniec szkoły jest. I teraz ty zrobiłeś to koniec, już nic więcej nie możesz zrobić i teraz jest, co ty chcesz dalej robić? To jest właśnie tak pokazane, że gdzieś musicie znaleźć właśnie moment i, i zdecydować, co dalej. Karta wyzwanie, działać, czyli ruszyć z tego miejsca, z tego punktu i zacząć działać. Zacząć coś robić, zacząć sobie układać, tak jak właśnie w tych kartach jest pokazane, te konie, one są zupełnie, jest jeden czarny, drugi biały, one zupełnie dwa, dwie strony różne idą, a teraz tak nawet tutaj, w, ojejciu, wy nic nie widzicie, nawet tutaj w tych pokazane są dwie głowy, każda w inną stronę, a to musi iść do przodu, no żeby rydwan jechał, no to musi iść do przodu, a nie na boki, więc tutaj właśnie musicie znaleźć w sobie ten, ten taką siłę, to światełko właśnie, które jest, żeby, żeby mogliście ruszyć do przodu. No i wy w tym wszystkim jesteście tacy troszeczkę właśnie zagubieni. Jest dwójka, dwójka mieczy pokazująca właśnie to troszeczkę takie, że nie wiecie za bardzo co robić, w którym kierunku iść, tak czy tak, tak czy tak. Kochani, pomoc przyjdzie z zewnątrz. Macie tutaj kartę mm, sądu ostatecznego, czyli karta taka, że to jest taka jakby pomoc. Tutaj widzicie, ta ręka wychodzi z góry, ktoś tutaj wyciąga do Was pomocną dłoń. Czyli jeżeli macie problem, nie wiecie jak go sami rozwiązać, albo nie wiecie co dalej robić, to tutaj karty by polecały wtedy, aby zaciągnąć opinię innych osób, zapytać o pomoc, czy, czy tutaj wesprzeć się, czy wesprzeć się jakąś opinią. W karcie... W karcie rady macie pazia, pazie monet, czyli tutaj karta by sugerowała właśnie nowy ruch, żebyś zrobił jakiś w tym kierunku nowy ruch. No, jakieś ziarenko, żeby się zasiało. Teraz tak, no i ten rezultat właśnie, piątka, piątka mieczy i tutaj przełożyłam ją ósemką, ósemką denarów. Moim zdaniem chodzi tutaj o to, żeby się nie, nie oszukiwać, ale właśnie samych sobie, żeby samych siebie nie oszukiwać w jakimś, w jakimś, w jakiejś sprawie. Nie wiem w jakiej. To już by może, może wchodzić właśnie z jakimiś finansowymi, pra-, może chodzi o finanse, o pracę, o jakieś takie przyzie-, ziemne, ziemne energie, takie energie bytu. Więc tutaj, żeby pokazuję, pokazywałaby ta karta, żeby nie oszukiwać tutaj samego siebie, tylko właśnie tak jak tutaj jest przesłanie tej głównej karty, znaleźć sens tego wszystkiego. No, ciekawe naprawdę <clears throat> to czytanie. Zobaczmy teraz, co dalej. Teraz tak, dla związków stałych, co tutaj przyjdzie do Was na kwiecień. Związki stałe, kwiecień. Yy, oj, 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 nie wyciągamy wszystkich. Mamy Króla Mieczy i karta Rada. Kochani, jeżeli macie dzieci, to tutaj yy, u, prosiłabym o zwrócenie uwagi właśnie na te dzieci, yy, bo może tutaj yy, będą potrzebowały jakiegoś wsparcia emocjonalnego.
Wsparcia takiego, jakiejś porady. Bardzo możliwe, że tutaj jakieś mogą mieć dzieci problemy i tutaj Wy będziecie musieli być tymi osobami, które w ten w jakiś sposób ich tutaj wewnętrznie wesprą. Teraz tak, jeżeli nie macie dzieci, kochani, to tutaj się pokazuje w Waszym życiu jakieś towarzystwo, które jakieś ploteczki mogą być na Wasz temat. Ktoś tutaj będzie ten Wasz spokój jakiś próbował, próbował jakby, jak to się mówi? Jakiejku, no zabrakło mi słowa. Ten spokój, żeby Wam yy, Jezu, zburzyć, o właśnie, żeby zburzyć Wam ten spokój, który jest. Yy, Bo tutaj macie już trójkę buław, yy, czyli ta trójka mówi, że yy, jakieś decyzje może zostały podjęte yy, i, i, i tutaj yy, wy idziecie w tym kierunku, a osoba, która zacznie coś tutaj Wam yy, mieszać, może Was z tego kierunku wybić. Yy, Może być też tak, że zdecydowaliście się już na coś, podjęliście już jakieś działanie, a jakaś osoba nie, poz-, nie pozwala, czy jakby opowiada coś na wasz temat i nie idzie tego zrealizować. Na przykład ta, kto, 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 jakaś osoba rezygnuje w tym momencie mm, przez jakieś tam mm, niedopowiedzenia. Jeżeli się gdzieś wybieracie razem, to tutaj karta by mówiła, żeby sprawdzić dokładnie wszystko dotyczące tego miejsca, tej osoby, czy, czy gdzie tam się udajecie, żebyście tutaj to sprawdzili. Dobrze taki sobie zrobili przegląd, gdzieś tam poszukać w internecie. Karta Rada jest pokaz-, mówi, żeby działać etycznie i wedle tutaj kodeksu. Jeżeli przyjdzie Wam do głowy jakiś dziki pomysł, żeby coś zrobić tutaj dziwnego, nielegalnego, to tutaj też karty pokazują, nie radzą, tak, tego robić. Takie dziwne trochę poczytanie <clears throat> dla tych związków. Zero tutaj uczuć mi nie wyszło, wręcz takie oschłe trochę, więc nie będę mówić tutaj, że ktoś tam się w życiu waszym pojawi. Raczej to jest to, że wy jako para po prostu możecie coś takiego spotkać. <clears throat> Dobra. To teraz dla singli zobaczymy. Co tutaj mają single?
Dla singli. I rada. Kochani, single mają taką y, y, możliwość poznania kogoś, ale mm, <coughs> przepraszam. Y, prędzej tutaj jest pokazane, że single muszą najpierw zrobić porządki y, u siebie w domu, porządki ze sobą, y, jakby po prostu nakreślić te swoje granice, na które jesteś w stanie sobie pozwolić wpuścić kogoś do siebie, a, a na ile nie. Pokazuje się tutaj, pokazuje się tutaj, że jest szansa na jakąś, jest szansa tutaj na, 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 na nowy związek, na nową osobę, na nową miłość. Yy, tylko że gdzieś tutaj musisz gdzieś zawalczyć, albo ty o tą osobę, albo też, tak jak mówię, o, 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 o siebie, o swoje jakieś tutaj y, miejsce, bo jest szansa, słuchajcie, może być tak, że jeżeli poznacie kogoś i to, nie wiem, jakaś konkurencja jest, to wy tutaj będziecie musieli troszeczkę tą konkurencję wykazać z siebie, że ty jesteś tą osobą na tyle wartościową, że ta osoba <clears throat> powinna zwrócić na ciebie uwagę, bo szansa tutaj jest duża na to, że kogoś możecie poznać. Karta Rada, dziesiątki mieczy, mówi o tym, że już dosyć tego cierpienia, dosyć tego użalania się nad sobą, dosyć tego yy, niedoceniania przez samego siebie, jak wartościową osobą się jest. I właśnie tutaj o to chodzi, żebyście postawili na siebie i żebyście przede wszystkim yy, wiedzieli, jak wartościową osobą jesteście. Także, kochani, do dzieła. No wszystko, wszystko zależy od Was tutaj. Jak sobie poukładacie w głowie. <clears throat> Dobra, i teraz dla strzelca jeszcze praca. Zobaczymy pracę. Oj, nie uciekajcie. Praca dla strzelca. Dobra, praca dla strzelca. No, cudo. Mm, dobra, i rada. Kochani, piękne karty. Ta trójka będzie mówić o tym, że to jest jakieś świętowanie, jest ukończenie jakiegoś sukcesu, jest ukończenie jakiegoś tutaj procesu, który może był. To są też również tutaj zwiększenie dochodów. Ósemka monet pokazuje, że ta praca będzie, że to się będzie kręcić, że to będzie działać. Tu jak w trybiku, zobaczcie, tu tak pięknie jest pokazane, że te tryby tutaj chodzą, a on tu w środku jest głównym tym który te tryby napędza, on, on wie, jak one działają, więc to wszystko tu jest pokazane, że to działa. Jeżeli były jakieś problemy wcześniej, to one odchodzą. Tutaj o, o, to jest odejście od tych problemów, odejście od jakiegoś stresu i, i złapanie balansu. Jeszcze Wam wyszła jako karta rada, żebyście, no właśnie, żeby nie, żeby nie było tak, że y, zbyt ten sukces Was y, tutaj pochłonie, żeby znaleźć równowagę, znaleźć ten balans między jednym a drugim. Y, żeby tu, bo tu jest troszeczkę skrajność, skrajność. Tutaj masz karty pokazujące świętowanie, tu masz karty pokazujące odchodzenie. Czyli to jest troszeczkę taka skrajność, skrajność, żeby, żeby złapać jakiś balans w pracy, żeby równowagę złapać, czy w firmie, czy w pracy, czy w kontraktach jakichś. I, i tutaj karta pokazana jeszcze, żeby pracować nad tym. Więc dwie różne opcje. Jedno, że jest, jedno to jest tutaj, co mówiłam, że jest sukces i że udało się go wypracować, a drugie, żeby złapać właśnie balans pomiędzy zbytnim świętowaniem, a zbytnim jakby odchodzeniem od, od, od tego, co się dzieje w firmie. Gdzieś tu jakiś balans macie złapać. Dobrze, kochani, to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Tak jeszcze mi przyszło, że czasami to jest tak, że z jednej strony dostajesz, na przykład dostajesz jakąś pracę, jesteś szczęśliwy, że tą pracę masz, ale po chwili dalej szukasz na przykład inną. No to się, musi się w końcu zdecydować, to chcesz, czy to chcesz. No, no nie, nie można mieć wszystkiego i to, i to. Więc tutaj też to by jeszcze pokazywały te karty. Dobra, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do kolejnego czytania. Pa, pa.